Dzięki bezpieczeństwu pracy, prostocie obsługi, niesamowitej wydajności oraz rozbudowanej automatyce sonda Czapla stanowi idealne narzędzie do poboru próbek zboża z samochodów. Sonda Czapla pobiera większość zbóż, w tym tak uciążliwe produkty jak kukurydza, śruty oraz otręby. Indywidualne podejście firmy Fracop oraz TPLG do każdego odbiorcy sprawia, że cała instalacja poboru ziarna jest zawsze dostosowana do konkretnych wymagań i potrzeb. Całość sterowana jest za pomocą prostego i intuicyjnego w obsłudze pulpitu. Po najechaniu sondą nad samochód wystarczy nacisnąć jeden przycisk, aby rozpocząć cykl pobierania zboża, które jest następnie zasysane za pomocą specjalnego wgłębnika oraz automatycznie przesyłane do laboratorium. Dzięki sondzie Czapla nie musimy już magazynować nadmiaru produktu. Niepotrzebne zboże jest odsyłane z powrotem na samochód. Po zakończeniu pracy sonda automatycznie wraca na pozycję parking. Sondę Czapla możemy tak programować, aby po wybraniu zadanego przez nas programu sama wykonała określoną ilość pobrań. Jest to nieoceniona funkcja, zwłaszcza w miejscach o ciągłym ruchu samochodów. Na życzenie klienta sonda może być programowana według jego potrzeb oraz wymagań. System sara, czyli automatyczny dystrybutor próbki zboża w laboratorium. Po zakończeniu pobierania zboża z samochodu, dystrybutor automatycznie zasypuje urządzenia. W momencie zasypu aparaty laboratoryjne już zaczynają pracować, przez co nie traci się cennego czasu. Nadmiar zboża jest wysypywany do wspólnego odbiornika i wraz z przebadanym zbożem z urządzeń jest automatycznie odsyłany na samochód. Sonda Czapla działa na zasadzie przeciążenia prądowego. Gdy napotka opór, automatycznie odbija do góry. Nie ma ryzyka uszkodzenia samochodów czy samej sondy. Pulpit sterujący posiada wyraźny przycisk stop, który po wciśnięciu zamraża ruch sondy.